Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Zostało 10 sekund! Wygra największe burrito! Byłby ze mnie gospodarz reality show?
Nie przeszkadzaj, obmyślam strategię.
Uuu.
Gdybyś miał głowę na karku, może udałoby ci się wyartykułować coś więcej.
A gdybyś ty bla bla bla.
Dobra, koniec, czas minął.
Ej, Linz, co masz?
Spójrz, Beth! Jesteśmy BNK!
Burritowymi najlepszymi kumplami!
Związałyście swoje burrito?
Użyłyśmy do tego bransoletki przyjaźni. Udało nam się połączyć dwa burrito na wieki wieków.
Dziwne, szalone, ale wielkie. <laughs> Zaliczam wam. Kujonie, teraz ty spróbuj mnie zaskoczyć.
Prezentuję moją ponętną leszaunę.
O, jakie to słodkie!
Słodkie? Rzućcie okiem na ten biceps. I co? Nic nie czujecie?
Żadnych ciarek.
Nawet gęsiej skórki!
Rany, podrapany kinol zniszczył mój wygląd i moje życie. Koszmar!
Harold, twoje żałosne zadłużenie przyprawia mnie o mdłości. Ale zrobiłeś największe burrito, więc wygrywasz!
Protestuję, żądam drugiej niezależnej ekspertyzy.
Błagam, nie zbliżaj się, bo jeszcze mnie zarazisz.
Ja zarażam? Mam wysypkę? Złapałem coś?
Wszyscy cierpicie na reality showitis, chorobę, która powoduje, że codzienne obowiązki zmieniają się w szalone wyzwania. Nie skupiacie się na prawdziwej rywalizacji. Nie chcę się tym od was zarazić.
Razem z urodą opuściła mnie wola walki. A Courtney ciągle prze do przodu, chociaż nawet w połowie nie jest tak urodziwa jak ja. Dobra, jak ja kiedyś. Wiesz co? Ty jedna podchodzisz do tego wszystkiego poważnie. Chciałbym się dowiedzieć, jak ci się to udaje. Potrzebuję jakiejś inspiracji.
Jestem sobą. Pomogłam ci?
Pomogłabyś bardziej zwierzając mi się. Jak udaje ci się iść przez życie, będąc tak ułomną?
Że co? Wcale nie jestem ułomna!
Więc odmawiasz mi pomocy? Szkoda.
Powstańcie, by powitać Sir Chrisa!
Ser? Ależ ma rozbuchane ego.
O! To szklany pantofelek! Znaczy, że dzisiejsze wyzwanie będzie dotyczyło baśni! Uwielbiam je!
Beth, słuchaj, jeśli jeszcze kiedyś zepsujesz mi wejście, osobiście wykopię cię z programu.
Nie możesz kopać Beth! Chociaż nie, może, bo ma szklany but!
Kto się w niego zmieści, zostanie księżniczką w naszym dzisiejszym baśniowym wyzwaniu. A pozostali będą walczyć o przywilej ocalenia nadobnej księżniczki.
I ja chcę być księżniczką!
Powiedziałem nadobnej księżniczki. Najwłaściwiej będzie, jeśli but przymierzą panie, które wygrały ostatnio. Courtney i Lindsay.
Obsadzili mnie w roli wrednej, paskudnej, przyrodniej siostry, a ja nie mam już aparatu i jestem doskonałym materiałem na księżniczkę.
Nie pomyliły ci się buciki? Ten jest jakiś maleńki, jak dla dziecka.
Ja noszę dziecięcy rozmiar.
Nic nie poradzę. Księżniczki z definicji mają małe stopy.
O, mogę prosić o trochę prywatności?
To tylko stopa. Nie wstydź się, już ją widzieliśmy.
Wkładaj ten but, Lindsay.
Patrzcie, chłopaki! Mamy wielką stopę!
Jednak istnieje.
Podobno szklane buciki są bardzo elastyczne.
Powaga?
Nie.
Jakbym próbował wcisnąć tyranozaura do smarta i kazał mu zapiąć pasy. Cóż, gdyby wystarczyło go włożyć na paluch, wygrałabyś.
Jestem przekonana, że mnie się uda.
No nie wiem. Czuję, że nie będzie pasował.
Czy to szkło się nie stłucze?
No dalej, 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 dalej!
Słuchaj, Courtney, wymyślimy inną metodę selekcji.
Nie, zaraz się... Tak, tak!
Załatwmy to, zanim Courtney straci stopę, a ja znowu przegram proces. Szefie?
Pasujecie na księżniczkę.
Musicie mi być posłuszni, plebejusze!
O! No to zostałem bestią. A kiedyś byłem piękny. Książę zamienił się w żabę. Courtney zrobiła to celowo? Nie, ona nie jest zła, tylko zadziorna. Lubię takie. Bardzo mi się podoba.
A teraz wujek Chris opowie bajeczkę. Dawno, dawno temu pięcioro rycerzy wyruszyło, aby uwolnić księżniczkę uwięzioną w wieży. Ale to nie było takie łatwe, bo musieli przejść obok mojego kumpla. Strasznego, bezzębnego trola strzegącego popękanego mostu. Żeby wykiwać bezzębnego trola, rycerze byli zmuszeni przebrać się za księcia żabę i złą przyrodnią siostrę, śpiącą królewnę, jednego z siedmiu krasnoludków i czerwonego kapturka.
Możemy tę postać zmienić na czerwonego chuligana?
A w życiu, ziom! Trzymajmy się scenariusza! Wielkie dzięki. Zła przyrodnia siostra podeszła do bezzębnego trola.
Nic nie widzę!
Ach tak, w tym wyzwaniu rycerze są niewidomi.
Oszalałem!
W tej bajeczce nie ma zdania, tchórzliwi rycerze narzekali. Weź się w garść, siostro, i ruszaj na most.
Chyba gorzej już być nie może! Au! A jednak może być gorzej! Au, au, au!
O, jeszcze coś. To są jabłka złej wiedźmy, więc są zgniłe i zatrute. Radzę ci uważać.
Au, au, au!
Tak, Beth raczej nie jest materiałem na baśniową heroinę.
Ej, jakie są objawy wstrząsu mózgu? Widzę podwójnie, to zły znak?
Kolej na krasnoludka. Zebrał się na odwagę i śmiało ruszył przez most.
Robię to dla ciebie, LeShawna! Ten bieg na ślepaka dedykuję pani mojego serca.
Co to było?
Za to należy mi się podwyżka!
Ej, śpiąca wielka stopo! Kajaki pływają pod mostami, a nie po nich! <laughs>
Moje stopy wcale nie są wielkie!
Haha, ale czad! Teraz ty, żabko, a potem kapitan Kapturek.
Przynajmniej ochronię twarz przed obrażeniami.
Auć! Trudny start! Musisz iść bardziej w prawo! Sorki, ziom! <laughs> No dobra, pomogę ci! <laughs>
I wtedy padłem na kolana, brudny i pokonany. Pomyślałem, ACDZK! Co teraz zrobiłaby Courtney? I nagle mnie olśniło. Ruszyłaby głową.
Justin nadal jest w grze. Ostatnim rycerzem, który spróbuje wejść do bajkowej krainy, jest czerwony chuligan. Halo, tu jesteśmy.
Widzę, spoko. Szef jako troll transgenderysta. Niezły numer.
Panno Roszpunko, opuść warkocz!
Uha!
Ej, on podgląda!
Jak? Ma rentgena w oczach? Fajnie by było. Juhu! I tak oto straszny, bezzębny troll wykopał dwie frajerki. Ale trzej prawie dzielni rycerze przeszli przez most i kontynuowali szlachetną misję. Bo to dzięki mnie i mojej znanej mądrości postanowili uwolnić księżniczkę Courtney.
Gdy jest się dzieckiem, marzy się o pierwszym pocałunku, że to książę całuje mnie. I ten mój sen spełnił się tak.
Jeszcze nigdy w życiu nie widziałem kogoś tak pięknego.
No.
Tak bardzo skupiłem się na jej talencie strategicznym, że nie dostrzegłem tej wielkiej urody. O, będziemy najładniejszą parą w królestwie.
Słucham?
Oszukiwałeś, Duncan. Nie zasługujesz na jej rękę.
Kto ci dał prawo decydować o mnie i Courtney?
Ej, chłopaki! Tylko się nie pobijcie! A jak już musicie, zróbcie to po przerwie. Czy Duncan przefasonuje facjatę Justina? Czy może Justin wykorzysta warunki fizyczne i spuści Duncanowi niezły łomot? Przekonacie się o tym po przerwie!
Mój książę ma być przystojny i tak twardy niczym głaz. I mieć będzie forsy jak lodu, bo